Coś pięknego. Elazer prowadzi z Zestem. A to jest mecz o półfinał. I co ciekawe, w tym półfinale będzie albo Krystianer, albo Soul. Jeszcze nie wiemy, który Polak, ale może będzie półfinał polsko-polski. W ćwierćfinale, w, do, w ćwierćfinałach w dolnej części drabinki mamy właśnie trzech Polaków, no i Zesta z Korei Południowej. On teraz na naszych ekranach. Różowy Protoss z drużyny Dragon Phoenix Gaming. No a w kolorze czerwonym Mikołaj Elazer Ogonowski z drużyny X-Komago. Jazda, mapa Blackburn. Pierwszą mapę widziałem tylko końcówkę na, na, na powtórce, bo byliśmy jeszcze w meczu Soula i Papiego. No i w tej końcówce Elazer Zest na pierwszej mapie widziałem wielki atak hydralisków, banelingów na Protossa, który miał kariery, były też jakieś disruptory, także wygrał taką no dość sensowną taktyką Elazer. Brawo, Mikołaj. Jeszcze jedna i mamy, no, mamy gwarancję Polaka w finale. Jeżeli Elazer pokona Zesta, no to wtedy już nie ma opcji, już będzie Polak. To już, już nie ma, już nie oszukają nas tutaj. No a nie oszukujmy też, że z drugiej strony drabinki pozostał Klem, ale też Hero Marine. Pozostał również Lambo i MaxPax, też czterech mocnych zawodników z Europy. A się nam ciekawie poukładała drabinka, a to dlatego, że właśnie w tym turnieju bierze udział Koreańczyk. I chyba z jego pomocą, ale też z pomocą tego, że Elazer bierze udział w turnieju, ale i dużo innych znakomitych zawodników, N I B, który odpadł wcześniej na Lilbała, który z ko-, którego z kolei pokonał Krystianer. Przez te wszystkie zawirowania, przez te wszystkie zapisy, przez tę masę znakomitych zawodników, no mamy <laughs> taką sytuację, jaką mamy. Polacy póki co z Zestem ogrywają wszystkich. Na dole drabinki, a na górze Klem z Hero Marinem. Niech oni się tam bawią. Dobrze, że Hero Marina właśnie tym razem nie było po drugiej stronie drabinki. Niech się szarpią w półfinale, a my poobserwujemy. Kto wie, może Elazer kontra Soul, może Zest kontra Soula, może Zest kontra Krystianer też byłby kapitalny półfinał, oglądałbym. No, który to z Polaków nie będzie, będzie fantastycznie. Najważniejsze, obalić Zesta teraz. To jest zadanie Elazera, naszego numer jeden teraz. MaxPax wygrał z Klemem? Mój Boże, co się dzisiaj dzieje? Co za nietypowy turniej. Jeden wielki szok. No, rosną szanse Hero Marina, ale przecież Lambo też go może pokonać. I wtedy półfinał Lambo MaxPax też jest bardzo realny. Wszystko jest teraz już realne. Po meczu Polska-Słowacja zwłaszcza, że tak przypomnę. <laughs> Już pewnie niektórzy zapomnieli. Nie ma problemu, ja, ja z chęcią poprzypominam.
Nieźle, naprawdę. <clears throat> No dobra, Zest leci swoją Oracle. Swoją drogą Zest jest naprawdę jakimś demonem. W Korei, w Korei Południowej mamy czwartą sześć rano, nad ranem. Czyli dla niego to już jest, no, ciężka noc, a przynajmniej powinna być. No i widać, że ta Oracle, o jak pięknie to się w ten kosmos teraz rozpadło, to mi się podobało. E, dla Zesta ciężka godzina, ale dla niego <laughs> ostatnio naprawdę nie ma pory, nie ma turnieju, w którym on nie może wziąć udziału, jeżeli tylko trochę chce. Dwa Stargate'y. Masę gier gra Zest, ja jestem pełen podziwu. Myślałem, że on jest takim jednym z tych zawodników, trochę może jak Rogue, którzy się wynurzają w pełnej swojej formie, tylko w określonych momentach w roku na, na określone turnieje. Ale nie, on chyba faktycznie chce cały czas cisnąć. No, też w sumie co innego zawodowy gracz ma do roboty. Zwłaszcza w Korei. Chciałby bardzo zdobyć tego mistrza świata, już się otarł o niego w tym roku. Ale nie poszło. Jak dobrze pamiętam, to chyba Kreator jest jedynym chyba protoskim mistrzem świata. Musiałbym to jeszcze sprawdzić, bo teraz tak zacząłem się zastanawiać. BlizzCon, Liquipedia. A nie, to co innego było chyba. Chyba to inaczej liczyli. Mamy Geniusa. Aha, czyli tylko S O S. Tak by wychodziło po tych, tych. Ale był przecież dwa tysiące dwunasty, tutaj nie jest napisany. Oni to chyba inna nazwa, to dlatego to pominięte jest. Momencik. No właśnie. A nie, to Parting, Boże, jak mogłem sko- A, bo kreator był drugi. <laughs> Coś mi tak się źle zapisało w głowie. No w każdym razie, czyli tylko Parting można powiedzieć, że miał mistrza świata oraz S O S. Chociaż nie wiem, czy się liczy, czy jest zapisany na tym pucharze Parting za dwa tysiące dwunasty rok. Ale bardzo niewielu protosów się zapisało. Zest myślę, że spokojnie mógłby dołączyć do grona mistrzów świata, ale musi się wstrzelić formą akurat w mistrzostwa.
Bardzo spokojna ta rozgrywka, szczerze mówiąc, nawet jakoś się wybitnie nie rozglądałem, ale widzę, że <laughs> nic nas nie ominęło, bo tak myślałem nad historią StarCrafta i tylko Oracle pękła u Zesta. No dobrze, przechodzimy w coś nietypowego, bo Warchon dropa, Warpizm cały na biało. Już niesamowicie wygląda ten Warpizm, przyznam, w tych kolorach. Nie wiem, co tu się stało, że taki jakiś bardziej biały niż, niż jak dotąd. Nie no, to przez kolor pewnie. Okej, jest akcja. Zaskoczony chyba bardzo mocno Elazer, on celował w Skytosa, a tu nagle Zeloty, nagle Archony i Wojdy. No na Wojdy jest jakaś odpowiedź, ale przesadna, bo nie ma teraz z kolei odpowiedzi na Zeloty. I teraz, teraz arcyważne, żeby nie ukończył się ten Warpin. O nie. Ukończył się. No i chyba to skończy Elazera. No ale jest jeszcze może mała nadzieja, może ucieczka dronami. Świetnie Zest też wysyła kilku zelotów na Roach Warren. No zaskoczony został Elazer. No łyknął <laughs> jak młody pelikan tę ideę, że będzie grać Skytosa Zest. Oczywiście poleciały na kontratak koruptory. Uda się rozwalić Nexusa i to nawet w sumie bez najmniejszego problemu. Archony zostaną po drugiej stronie, no ale czterdzieści dwie dronki zniszczone. No, co prawda Elazer czasami tracił nawet więcej, ale tym razem są to obrażenia nie do odbudowania. A nic, G G, szkoda. Taka szybka mapa w sumie wyszła i taka jednowymiarowa, no po prostu Zest zmylił Elazera, że gra jednostki powietrzne, a tak naprawdę zrobił bardzo mocny atak lądowy. Szybko, brutalnie i pewnie wjechał Zest. I jest to takich rzeczy, trzeba przyznać, niezłym specem. G G. Teraz gra trzecia, to jest dalej do dwóch wygranych, bo to ćwierćfinał. Niewykluczone, że właśnie przez to wojsko taki Zest się stał hiperaktywny, że nawet w europejskim E S L Open Cupie gra. No już z tego turnieju mają obaj zawodnicy, czyli Elazer Zest po pięćdziesiąt dolarów. No a my zaczynamy mapę trzecią, Polak czerwony, Koreańczyk w tym bardziej różowym kolorze. Pamiętam, jak się chyba śmiał e, troszeczkę Reynor z tego, że Elazer czasami nie dba za mocno o zwiat, tylko tak e, robi jednostki, czy ogólnie taktyki czasami trochę na wyczucie, trochę po tylko takich kilku elementach stara się już zgadnąć, co robi rywal. Bardzo często to się udaje, ale no czasami wychodzi tak jak przed chwilą, czyli był ewidentnie zaskoczony Polak. No obrona takiego podejścia Zesta w zasadzie nie jest specjalnie trudna, no tylko trzeba wiedzieć, że to idzie.
Znaczy może też nie jest jakoś łatwo, ale no, trochę za dużo dron, trochę więcej roachy, trochę może mniej koruptorów. Ciekawe, czy też wystarczyłoby szybciej, prędzej zniszczyć Warp Prisma. I czy to by też wystarczyło. No ale tego się póki co nie dowiemy. Czekamy na wydarzenia z trzeciej mapy, z mapy dwóch tysięcy atmosfer. No i Zest po Cybercorze wyjeżdża probą na mapę, co oznacza, że to najprawdopodobniej będzie Proxy Stargate. W dolnym prawym rogu ukrywa się ta proba. No i już przy asymilatorze jakaś koncepcja. Zła passa Polaków. No nie powiedziałbym, jak mamy ich trzech w ćwierćfinale i duża szansa na półfinał i finał, chyba że Zest nas wszystkich tutaj ogra. Jest wspomniany Stargate. No, zwiadowca Zesta jeszcze się tutaj rozgląda troszeczkę. Elazer zaraz będzie stawiać trzecią bazę, ale co najgorsze, on nie wie, że to jest właśnie to, co jest. I nie wiem za bardzo, jak miałby się domyślić. W sumie teraz ta proba, ona będzie wracać z prawej strony. Z tym, że Elazer może sobie pomyśleć, że to jest ta proba zwiadowcza, ale jeżeli pamięta, że ta zwiadowcza ma obite dziesięć punktów zdrowia, a ta nie, a nie, Zest jest mądry. Zest nie pokaże tej proby jadącej z prawej strony Overlordowi, bo to już by była sugestia dla Elazera, więc on ją tutaj zostanie. No niestety, cwana bestia z tego Koreańczyka, żadnego małego sygnału, żadnej poszlaki nie pozostawi Elazerowi. No a Oracle coraz bliżej. Zagrożenie gigantyczne. Ale robi wieżyczkę jedną Elazera, a tutaj ma dwie królowe, no ale żeby ta królowa tylko stanęła tutaj, żeby nie zlekceważył tematu Elazer. Ta, ten Zergling też jest na wagę złota. Już biegnie, no i sprawdzi. O, to są dwie Oracle. O, to jest super dla Mikołaja, że ta pierwsza od razu nie pognała. Dobrze. Doskonale, wszystko sprawdzone, wszystko już wie Elazer. Ale czy starczy obrony? Tutaj jedna wieżyczka, jedna królowa. Tutaj dwie królowe. Nie jest niby źle. Zdarzało się widzieć zergów bardziej bezbronnych niż, niż to, co ma Mikołaj. Udało się też oczywiście pozbyć tego pylona. Robi też Twilight Council i cztery gate'y Zest.
Dobrze. Naprawdę przyzwoicie. Szkoda, że inne królowe się tutaj nie pofatygowały, żeby pomóc. Jakoś tak szybciej, żywiej i myślę, że nawet królową by uratował Elazer, ale to jest nic w porównaniu z tym, jak dużo mógł stracić. O kurcze. O, ho, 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 ho. pięć, osiem Warpgate'ów łącznie ma Zest. Czyli będzie tak zwany mass adept. I albo wejdzie, albo nie wejdzie. To jest taktyka wręcz ostateczna. Czegoś takiego się w sumie nie widzi w, w, w P V Z. Nikt tak praktycznie nie gra. No, Elazerowi jakimś cudem musi dać do myślenia to, że późna jest trzecia baza przeciwnika. A przecież były tylko te dwie Oracle. No roache. Po prostu robić roache. Niestety mamy też późny lair. To wszystko trochę jednak zamotało, zachwiało takie szybkie rozwijanie się Elazera. Nawet supply blocka teraz złapał. A Mikołaj naprawdę, już tylko roache są potrzebne i będzie ok. Zest jeszcze nie wychodzi na mapę. Robi plus jeden? Chyba chce zafejkować, chce oszukać Elazera, że on te plus jeden robi po to, żeby grać powietrzne rzeczy. Ale i tylko zerglingi na pasku produkcji. On robi Roach Warren, żeby właśnie mieć w razie czego odpowiedź na adeptki. Ale Roach na razie nie gra. Plus jeden. Trzy adeptki. Tyle widzi Elazer. Zaraz zobaczy dużo więcej. Nawet zeloty to były? Czemu tu zeloty są jakieś dwa? To chyba błąd Zesta. O, Elazer, widzisz, że proby nawet nie przejeżdżają do trzeciej bazy. To też jest jakiś mały sygnał. Kolejne zerglingi się rozglądają. Elazer cały czas nie dowierza. Co takiego planuje Koreańczyk? O, i teraz gdyby wbiegł do trzeciej bazy, już by miał ostateczne potwierdzenie. Jest wielkie wyjście. Gigantyczna liczba adeptek wychodzi na mapę. No i stres. Robi roache Polak oczywiście. siedemdziesiąt dwa drony. Mój Boże, czy to nie jest za dużo? Czy nie za późno robi roache? dwadzieścia sześć adeptek. Niemało karakanów wyskakuje z jajek Elazera. No i teraz decydujące chwile. Ciekawe, czy w to samo miejsce poleci Zest, czy jakoś to rozdzieli. Póki co chyba planuje nawet rozdzielać. W międzyczasie <clears throat> zerglingi męczą trzecią bazę Zesta, ale tam się teraz też pojawi za chwilę za dużo adeptek. Minimalnie gubią się drony Elazera w tym zamieszaniu. Zwłaszcza te w pierwszej bazie są teraz zagrożone. Teleportacja do drugiej bazy też za chwilę, za chwilę nastąpi.
Ale spokojnie, Elazer jeszcze się trzyma, ma więcej punktów ogólnego zaopatrzenia. W tej bazie też już można by zacząć stawiać opór adeptkom. No bo jak nic nie stawi oporu, to wtedy drony będą tracone. czternaście ubitek, jeszcze nie jest źle. Jeszcze jest całkiem, całkiem optymalnie. Zest nawet skończy te plus jeden do jednostek powietrznych, pomimo tego, że nie ma żadnego Stargate'a. Ulepszenie przydatne jak drzwi do lasu, ale cóż, Zest chce to skończyć adeptkami. I tak ma na nie jeszcze trochę kasy. Świetne przytrzymanie! Ale tu jest Roachy! Kochany, no to jedziemy. Szybkość do nich też gotowa. Chyba się udało. Mam... O Jezu, ile tych adeptek tu <laughs> jest w każdym miejscu, ale spokojnie. Koreańczyk nie ma gospodarki, więc tylko te pięćdziesiąt trzy drony to i tak jest niezła liczba. I tak Elazer zbiera więcej, a teraz ma jeszcze przecież silniejszą kompozycję. Wytrzymałe karakany na... no dość kruche adeptki w takich proporcjach. No i brawo Elazer, wytrzymał napięcie, wytrzymał ten dziki, ostateczny atak Zesta. G G. No było trochę nerwowo znowu. Ale na szczęście nie wierzył do samego końca. Być może słuchał tego wywiadu, w którym Reynor mówił, że on się już nie nabiera na protosów, którzy udają, że robią to czy tamto. On cały czas jest czujny też na adeptki. No i tak było. G G. Brawo Elazer. To oznacza, że mamy trzech Polaków w dolnej części drabinki. Więc jeden z nich będzie w finale. Czy będzie to Krystianer, czy będzie to Soul, czy to będzie Elazer. Nie wiem. Ale będzie pięknie. Już wchodzę do Krystianera i Soula. zero zero. No dobrze, to zobaczymy jeszcze cały pojedynek Krystianer Soul, a potem półfinał. Well played. Gdzie byłem, jak mnie nie było? Witamy Game Boy.